Od nowa. Przeżyj, a twoja drużyna wróci. Eliminuj cele, żeby przyspieszyć ten proces. Oznacz punkt zrzutu dla twojej drużyny i poprowadź ich. Uwaga, wrogi żołnierz.
Dawid!
Jestem. Lecę. Kurwa mać. Ale patrz, tak przez przypadek moglibyśmy to zrobić, tylko że kurwa... Zajebaliśmy się mułem trochę.
Dobrze, że trzymacie się blisko. BSP-3 z zapasami do was leci.
O, zajebali mnie na bibliotece są.
No. Dobra, dobra.
Pora się zemścić. Wracasz do walki.
Pizdy jak chuj. Nie dojebę.
Nad nami wrogi zaawansowany BSP.
Idziemy tam. Idę, idę.
Zmierza do was stacja zaopatrzeniowa. Sojusznicza stacja zaopatrzeniowa gotowa.
Brawo!
Nie przestawajcie eliminować oddziałów. Oby tak dalej.
Pojechali! Nie ma kurwa takiego bicia.
Nie ma srania po krzakach, kurwa.
Wróg pojawił się w okolicy.
Wrogi moskit aktywny.
Dobra, ja muszę iść kupić. A mamy 7800, ty.
Są, jest, przebiega,
Nad nami wrogi
Idę?
przebiega, przebiega, przebiega.
kontr BSP. Wróg wysłał kontr BSP.
Idzie do nas. Dwóch, dwóch. Dwóch na dole.
Zabójstwo potwierdzone. Namierzyliśmy pozostałych.
Masz ich?
Nie, jednego zajebałem, drugi gdzieś tu biega.
Zbliża się gaz.
Wróg aktywował moskita.
Mamy bezpeka małego. Jest na sklepie.
Puszczaj. Lądują na dachu nas.
Polecę dronem zaraz. Lecę dronem.
Poznacz mi.
Dobra.
Wasz oddział dotarł do bezpiecznej strefy.
Korona znowu jest te.
Nad nami wrogi kontr BSP.
Wróg się desantuje, patrzcie w górę.
Na wieżyczce wylądował. U góry, tu.
Wrogi moskit aktywny.
Ja, Monitor kostet nicht so viel. Vielleicht von irgendjemand kannst du bekommen.
Ty może wycofajmy po bronie na graveyard.
Czekaj, czekaj, czekaj. Biega koło mnie. Dobra, dawaj.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Ja, ist egal.
Jest, są dwóch. Przed nami.
Wróg wysłał kontr BSP.
Kurwa, jeden na biało. Jeden na biało.
Bye bye.
Cel zlikwidowany. Oznaczamy pozostałych.
Na mnie?
Nad nami wrogi kontr BSP.
Idę.
Konkurs zleceń.
Nice.
Mamy dane o nowym celu. Liczymy na sprawną likwidację.
Dobra, dawaj kaszę.
Wypatrujcie cennych kontraktów.
A dobra, mam.
Zarobicie więcej za tę samą robotę.
Biją z banku. Nie z banku, tylko kurwa z biblioteki.
Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
Komm.
Biegną.
Tak, wylądował gdzieś. U nas. O kurwa, jakiś diabeł, uważaj.
Mamy tu tylko ciebie, żołnierzu.
Ale pojeb.
Ostrożnie. Kontrakt niewykonany, cel utracony. Twój towarzysz wraca do boju, dobra robota.
Nice jestem.
Gebäuden. In den Gebäuden.
Was?
Na sklepie? Kurwa, na biało obydwa. Jakie jebiane kurwy.
Kontrakt nie wypalił, wycofać się.
O, ale mi zajebał, ty.
Przeżyj, przeżyj.
Jakiś, to naprawdę jakieś kurwa chłopy.
Dobra, ja lecę sobie na zrzut teraz, elegancko.
Dobra, oni mnie gonią, nie? Oni mnie gonią cały czas.
Od nowa, czas na zemstę.
Sojuszniczy moskit wystrzelony.
Zbliża się chmura gazu.
Polecieli tam dalej. Tam gdzie moskiet jest. Masz.
Tam gdzie nasz moskit, dobra, na sklepie.
No tam z tyłu. Ty tu jesteś koło mnie?
Tak, wchodzę na wieżyczkę, będę ich ściągał.
Nie, to nie ty.
A nie, ja jestem tu.
Dość z oddziału jest poza bezpieczną
Są na mnie.
Czekaj, już patrzę.
strefą.
Mam snajpę. Leży!
Oh, ich wurde gesniped.
Ja pierdolę, jaki kocioł ty.
Wszystko zależy od ciebie. Przetrwaj, żeby twój oddział mógł wrócić do walki. Macie czas na kolejne zlecenie. Załatwcie to.
10 sekund.
Wylądował tam, uważaj!
Dobra, ja już jestem kurwa wek.
Zbliżają się posiłki.
O kurwa, zrzut już zjedzony. Już biją z przodu. Z tej kurwa, z tej wieżyczki tam z przodu. Tam. Są, jest. Oznaczony.
Okno się zamknęło. Powrót do standardowych procedur.
Wezwano wrogi nalot na waszą lokację.
Nice.
Gorąca wyprzedaż ruszyła! Ceny w stacjach zaopatrzeniowych spadły.
Bye, bye.
Oznaczamy pozostałych operatorów z tego oddziału.
Masz go?
Mam go, czekaj, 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 tego z wieżyczki ci ściągnę, czekaj.
Dorwać ich.
Jest.
Leży, rozjebany oddział.
Masz go? Nice. Brawo, kolo.
Dobra, mamy w chuj kaszy, idę do ciebie. A tu zrzut masz, ty!
Dobra, on mnie zlutował.
Masz tu zrzut!
Idę sobie wziąć, no.
Kurwa mać. A dobra, da się.
Ty, on miał mojego, kurwa, ten, dobra. On miał moje bronie, pedał.
Kurwa, jak mam teraz sklep otworzyć?
Uwaga, wróg wezwał stację zaopatrzeniową. Od nowa dobiega końca. Dajcie z siebie wszystko.
Dobra, rotunda?
Rotunda, no. A nie mamy tam strefy, czekaj.
Ja kupię bezpa, kupię bezpa.
Ja też mam jednego.
Uwaga, BSP opuszcza teren walk.
Ej, Dawidku, ja bym poszedł gdzieś w tą stronę.
Pozostało 25, oby tak dalej. Nadlatuje chmura gazu.
Zielona jedynka, 250 metrów, dawaj tam. O, są tu, patrz ile jest tu chłopa.
Dobra.
Pod ziemiach siedzą.
Idę. Na banku są dwóch. Mam go. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, uważaj.
Na mnie?
O ja pierdolę. Na mnie też.
Kommst nah.
One hit, one hit.
Tutaj masz chłopa do dobicia. A ty jesteś... Kurwa, to ty też zginiesz.
Junge, ich hab mich selber Nein.
Wróg pojawił się w okolicy.
Jeszcze świecę, od prawej.
Ale masz seksowny głos.
Dzięki mordo, wiem o tym.
Głos, o ja pierdolę.
Ale jesteś kochany.
Wieso, was ist los?
Was ist los?
Ah, was
Papa! Papa!
Kolo nice!
Kurwa.
Pa, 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 o.
Chłopaki się zawstydzili, kurwa, milion
Chłopaki!
Wrogi nalot precyzyjny, kryć się!
Precyzyjka.
Tak, to jest precyzyjka.
Kolo, pchaj do mnie, pchaj do mnie.
Leżysz. <laughs> Dobra, ja tam muszę do ciebie przylecieć, ja pierdolę. No, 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 you motherfucker! Oh no! Zajebał mnie w powietrzu! Musisz mnie wykupić!
Kurwa, nie mam kewów. O ja pierdolę.
Zbieraj stąd, kebuj się tu, masz. Mordo i... Dobra, działa jak chcesz. Jak dasz radę iść do sklepu, sklep masz za tobą. Albo dobra.
Nie, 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 tamten jest kurwa palony.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jest.
U góry jest?
Co jest, lamusie?
Dawid, zginiesz!
Jest. Leży.
Leży. Siema, lamusie.
A, leży, leży, kurwa leży, no.
Kurwa, leży. Cwaniaki byli, ale
Rozkurwię cię! Ty z seksownym głosem, będziesz rozjebany.
Chodź, kurwo.
No chodź, chodź, lamusie.
Chodź.
Ej, twoja matka to lamus, czemu tak?
Zamknij ryj, kurwa, lamusie.
Tam są. Pal kurwę termitem.
Poczekaj, poczekaj.
Podpaliłem kurwę.
Mam tu kewę. Podpaliłeś?
Podpaliłem kurwę. No.
Daj kewa! Daj kewa, słoneczko!
Ty, oni są tam, no.
Mamy lukratywne
A,
Oni są tam.
kontrakty.
A, ty kurwa.
Większe ryzyko, większa premia. Zbliża się do was chmura gazu.
Uważaj, uważaj. Idzie.
Pal, pali.
Uważaj.
Tu jest na blisko.
Na bliziutko.
Chodź, chodź.
Bliżej, coraz bliżej.
Pankulo.
Wróg się desantuje, patrzcie w górę.
Bliziutko.
Została czwórka.
Bliziutko, bliziutko.
Jezu, jak blisko.
Podnieś, podnieś sobie te perki.
Mam inne.
Klop będziesz miał blisko, kolo. Dawaj do strefy, kup sobie
Siema, lamusie.
Zostały dwa oddziały, zachować czujność.
maskę i... No dobra.
Tu są, pode mną są kurestwo.
Kurwo, jesteś nade mną? Zejdź na dół.
<laughs>
Misiaku! Zagrajmy to dobrze.
Tak, tak.
Pojebany w ogóle ty.
Misiaczku! Chodź tutaj!
O ty kurwa.
O tak!
Uwaga, wrogi żołnierz.
<laughs>
Patrz, misiu!
Tam fuck you, jebo.
Tu jest.
Czas nam się kończy, dokończyć misję!
Daj mi kewa. Daj mi kewy.
Czekaj.
Daj mu kebika!
Szybko, bo jest...
Daj mu kebika!
Kurwo jebana. Tu jest, kurwa jebana.
Kurwa! O tak! Oh yeah, baby! Uciekaj do gazu! Zginiesz w gazie, kurwo!
Oj chuj.
<laughs> Wow, yeah!
Tak jest! Tak jest!
Pedalski winek!
Mamy to!
Pedalski winek!
Kurwa, no!
Tak to się robi, kurwa!
Tak jest! Tak jest!
Tak to się robi, Dawid!
<laughs> Nice, gin w gazie, turbo!
<laughs>
<laughs>
Idę sobie, kurwa, otworzyć flaszkę, ty!
Nice! Nice!
Co to był za
I że ja chyba też ja
Na
mecz?
robię mlina.
pozycję, jesteśmy blisko.